Bo wtedy...
dziewięćdziesiąty trzeci lub dziewięćdziesiąty czwarty rok, tak? Czy to było dwadzieścia pięć lat temu?
Tak, tak.
Tak?
No tak, tak, tak.
Dobrze liczę? Tak.
Gdzieś około tego.
Mhm.
Tak, bo to były takie czasy, gdzie mój brat prowadził dyskoteki i, i tak rozmawiałyśmy z siostrą i y, później to już y, tych dyskotek nie było w tej miejscowości. To była, y, y, to spotkanie, czy ta miejscowość, w której mieszkam, to jest y, niedaleko Człuchowa.
Człuch, Człuchów, tak?
Y, niedaleko Człuchowa, tak, tak.
Czyli tam, gdzie jasnowidz Krzysztof Jackowski.
Y, tak, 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 tak.
No i co? I co, co to było? Kiedy to? Jak to się zaczęło? Niech pani powie.
Mój brat prowadził dyskoteki, więc my się tam wybrałyśmy z siostrą na dyskotekę. Moja siostra jest cztery lata młodsza ode mnie i, i, no, i szłyśmy.
Mhm.
Było ciepło, lato. Prawdopodobnie był to sierpień lub lipiec, nie pamiętam dokładnie.
Mhm.
I, i w pewnym momencie, tak wychodziłyśmy dwudziesta, ale to było ciemno, więc mógł być sierpień.
Godzina? Godzina która?
Yy, dwudziesta wychodziłyśmy tak z domu.
No to dwudziesta pierwsza raczej, bo w sierpniu jeszcze o dwudziestej chyba jest, chyba jest jeszcze widno, tak mi się wydaje. Ale no, no, nieważne, no w każdym razie późno, tak?
Może dwudziesta pierwsza. Nie, nie jestem w stanie...
No.
Yy, tak, i, i między... No i tak w połowie drogi yy, moja siostra powiedziała, że co to jest. Ona się strasznie bała. Ja spojrzałam do góry i zobaczyłyśmy spodek, taki <laughs> klasyczny spodek. Ona się bardzo przestraszyła. Ja stałam jeszcze chyba kilka minut i to wisiało po prostu nad nami i wie pan co, gdybym była w stanie wejść na, na jakieś drzewo, byłabym w stanie tego dotknąć. To było tak blisko.
No to rzeczywiście blisko. Czyli co, wysokość dziesięć metrów, tak? Yy, mniej więcej?
dziesięć, piętnaście, może dwadzieścia.
piętnaście metrów. Średnica obiektu?
Nie było to takiej wielkiej wielkości mojego takiego wielkiego pokoju, może pięć siedem metrów.
Mhm. A czy, bo było ciemno, czy to jakoś opalizowało, czy...
Nie było to... Było ciemno. I e, tak, było ciemno, ale widziałyśmy go bardzo dobrze, bo e, w koło był latający talerz, kopuła i e, na tej kopule dookoła były światła, pomarańczowe jeszcze jakieś i one się y, świeciły. Jedne zapalały, drugie y, gasły i tak na przemian i, i ten obiekt był widoczny bardzo dobrze.
I to był taki kształt tego obiektu, taki metaliczny był, a e, nie czarny, taki no, zbliżony do czarnego, taki, taki, taki popielaty, ciemno popielaty, matowy.
Mhm. A skąd pani, skąd pani y, wiedziała, jaki jest kolor, skoro było ciemno? Tak zapytam, czy on się jakoś...
Dokładnie było widać ten kolor. Dokładnie.
Było widać ten kolor, tak?
Tak. Tak.
No i, i, i co? I to on się, on się unosił nieruchomo, tak?
Cały obiekt było widać. Przez te światła.
Rozumiem?
Tak, on po prostu wisiał nad nami.
Nad wami, w sensie, y, co, że, że był nad wami wprost, y, że byliście pod spodem?
Yy, tak. Yy, pod yy, jakim kątem, bo później yy, siostra zaczęła iść i ona się rozpłakała. No a ja, ja cały czas szłam do tyłu, tyłem i, obserw- i patrzyłam na to.
I jak to się zachowywało?
Po prostu wisiało, tylko światło się jedne zapalały, drugie gasły. Było nieruchome, nieruchome. I zupełnie nie wydawało żadnych dźwięków.
Nie, nie czuła pani jakiegoś, powiedzmy, fali energii, czy jakiegoś innego takiego, nic takiego nie było, tak?
Nie, nic nie czułam. Nie, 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 nie.
Cisza kompletna, to sobie wyjdziesi, a wy się, wy, pani i siostra się oddalacie od tego, tak?
Nie, nic takiego.
Bo pani się wystraszyła trochę tego obiektu.
Tak, siostra szybciej, a ja, a ja... Ja szłam powolutku, ja cały czas obserwowałam tyłem.
Ile pani miała wtedy lat?
Siostra dwadzieścia.
dwadzieścia, no to już całkiem duża osoba.
Siostra szesnaście, ja dwadzieścia. I ja cały czas miałam to na oku, nie spuściłam tego z oka i po prostu to, to pojawiło się nagle w innym miejscu i tutaj tego nie rozumiem, bo było w jednym miejscu, może yy, oczyma mrugnęłam i po prostu pojawiło się w innym miejscu, dużo dalej, wyżej. Yy, znowu przystanęłyśmy. Później się pojawiło jeszcze w innym miejscu, to już nad, yy, nad Debrznem. I chwilkę później zatrzymał nam się samochód. Jechali na dyskotece znajomi i zabrali nas i, i więcej nic nie widziałam.
No, ale to bardzo ciekawa, ciekawa obserwacja, czyli ten obiekt jakby znikał i pojawiał się w innym miejscu, tak?
Yy, tak, tak. To nie było tak, że ja szłam, że ja spuściłam go z oczu. Yy, absolutnie nie, bo ja cały czas, yy, siostra szła, nie chciała patrzeć na to, a ja byłam bardziej zainteresowana. Jeszcze tam rzuciłam jej, że, że zaraz nas porwą na inną planetę. To było tak fascynujące. Ja nigdy czegoś takiego nie widziałam.
Z bliska.
No to gratuluję pani, bo to faktycznie ciekawa obserwacja, niezwykle ciekawa obserwacja i było to prawdziwe U F O, bo to dokładnie tak wygląda i co więcej, dokładnie tak to potrafi znikać i się pojawiać w innym miejsc-, miejscu.
To był taki klasyczny...
Tak.
Tak, my później na drugi dzień, jeszcze tam na dyskotece, tam nikomu nic nie wspominałyśmy, wie pan, bo no wstyd. Ale następnego dnia w domu mówiłyśmy, opowiadałyśmy tą historię, to się tam znaleźliśmy, nie chcieli słuchać. Do tej pory czasami jak wspominam, to ludzie słuchają, ale tak, tak z niedowierzaniem. Yy, no i, i yy, kiedyś siostra wpadła do mnie do domu, to już dziesięć lat temu, i przypomniała mi o tej historii i mówi, że, że oglądała film jakiś dokumentalny. Nie uwierzysz, widziałam takie samo U F O, jak my widziałyśmy. No i, i na pewno, na pewno
Pamięta pa-, a nie mówiła, jaki to film, który to film był? Y,
yy, nie, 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 nie mówiłam. Nie pamiętam. Nie, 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 na pewno nie mówiła. Ale mówiła, że oglądała jakiś tam program, film dokumentalny i...
że po prostu jakiś film, jasne. No tak, cóż, wie pani, to y, bardzo interesujące. Ja już wiem, że pani wie o tym, że U F O jest prawdą, że to nie jest żaden wymysł, prawda? No.
Znaczy, ja nie wiem do tej pory, co to było. Być może to było raczej tak, bo ja czegoś takiego, takiego fenomenu nie, nie widziałam. Ale opowiem panu jeszcze jedną historię, w którą ja nie wierzyłam.
Mhm.
Yy, mogę opowiedzieć? Tak.
Tak, proszę, proszę, oczywiście, jak najbardziej.
Jeszcze jak byliśmy dziećmi, to y, słyszałam taką historię, nie wiem, czy związaną z U F O od mojego brata, ale tak mnie później to zastanowiło, może być może y, też coś takiego przeżył, bo byłyśmy, byliśmy y, na wakacjach y, u babci, u ciotki, y, u cioci, a nasza babcia mieszkała dwa kilometry od, od tej miejscowości, w której byliśmy, na takim wybudowaniu. I ciocia miała urodziny. To był chyba lipiec i, i my miał, mia, z kuzynką, ja miałam iść do babci i z bratem, bo babcia przygotowała dla nas bukiety dla cioci i jakieś tam wierszyki mia-, miałyśmy się nauczyć. No to my poszłyśmy pierwsze, ja, Ola, a później mój brat miał dojść, też po bukiet. My poszłyśmy, babcia zrobiła nam te bukiety i a mój brat długo, długo właśnie nie przychodził i przyszedł dopiero wieczorem. Przyprowadziła go starsza pani. I on dla dziecka właśnie opowiadał coś takiego. Płakał, bo ciocia bardzo na niego krzyczała. Chyba dostał nawet lanie, <laughs> że, że wyszedł do tej babci i nagle jakaś siła.
Mhm.
On tak to opowiadał. Że miał w głowie, żeby iść w, w, w innym kierunku.
I on wtedy płakał i mówił, że przecież wie, tyle razy chodził do babci i wiedział, ale jakaś siła go przyciągała w jednym kierunku. I, i poszedł do jakiegoś lasu, nie wiem gdzie to dokładnie było, bo na Kaszubach, ale ten las nie wiem gdzie dokładnie się znajdował. I z tego co opowiadał, to wszedł do lasu i zobaczył wielką, olbrzymią kulę światła. Wielką, olbrzymią kulę światła i, i po prostu ona wystrzeliła do góry i odleciała. No i, i później znalazła go jakaś tam kobieta starsza, przyprowadziła do domu i on tą historię opowiadał za dziecka. Także to też bardzo...
Ile on, ile on miał wtedy lat, kiedy to się zdarzyło?
O, to jeszcze mój dziadek żył wtedy. Dziadek żył jak ja miałam, zmarł jak ja miałam osiem lat. Yy, to on mógł mieć sześć.
No to dzieciaczek malutki, tak.
I do tej pory jeszcze jak tak, jako dorosły człowiek opowiadał, bo my wtedy się śmiałyśmy z niego, z kuzynką, opowiadał, że coś takiego przeżył i nie wie, on nie mówi, że to U F O, ale mówił, że coś takiego, że jakaś siła spowodowała jedna myśl w głowie, że on musi iść w tym kierunku. Dzieciaczek, dzieciaczek, nie wiem, nie wiem, co mu się wtedy przydarzyło.
A czy było tak, że jego dłużej nie było? Że jakby była dłuższa nieobecność tego dzieci?
Nie było go do wieczora, tam znalazła, zna, nie było go do wieczora. On wyszedł rano, a wieczorem przyszedł.
A, no właśnie, a no właśnie, tak, tak.
Wieczorem przyprowadziła go starsza pani.
A no właśnie, i nie wiadomo, co się, co się działo w tym czasie, kiedy go nie było.
I on opowiadał, że on opowiadał, że ciepło, nie, nie wiadomo. On, on nic nie opowiadał.
No właśnie, wie pani, wie pani, że te dwa wydarzenia mogą być, mogą być powiązane.
On tylko...
Tak, tak, bo pani zaczęła mówić, że co on mówił?
Znaczy nie, ja nie myślę, ja po prostu y, nie myślę, bo on mi to opowiadał wiele razy, kiedyś jak byliśmy dziećmi, jako dorosły człowiek. Ja dopiero uwierzyłam, jak spotkało mnie, mnie też coś, znaczy no nie, coś podobnego, może nie podobnego, ale też mi się spotkało takiego dziwnego, ale wcześniej nie wierzyłam. Nie.
No, to jest normalne, to jest absolutnie normalne. Ja tylko pani mówię i taką rzecz, że kiedy pani brat miał sześć lat, tak jak rozumiem, jakaś siła kazała mu dojść do lasu, tam zobaczył tę kulę startującą, tak? Nic, nic więcej w lesie, tak?
Tak, to było w lesie.
Nic więcej nie pamiętał, tylko widział ten start tej kuli, ale jednocześnie bardzo długo go nie było w domu, tak?
Tak. Tak. Tak, on wyszedł rano, rano,
A no właśnie.
bo pamiętam, że tak, zjedliśmy śniadanie, poszliśmy tak z kuzynką, on miał później dojść yy, sam.
Nie wiadomo.
Ale wielokrotnie chodził do babci sam. On był mały, ale to faktycznie przecież my chodziliśmy sami, bo no bo droga była prosta i po prostu coś mu tam, on tak wspomina do tej pory, że coś mu kazała jakaś siła i I, i mówił, że zaraz po tym, jak to odleciało, pojawiła się kobieta starsza i, i zapytała, co ty tu, chłopcze, robisz?
Zgadza się.
I, i zaprowadziła go właśnie do cioci.
A czy, czy a był duży, duży niepokój, no bo to jak mały dzieciak znika na tyle godzin, to się go szuka, tak?
Ale...
Było,
Yy, tak, tak, ciocia go szukała. Po tej miejscu, tak.
ciocia go szukała. A pani wtedy, kiedy on miał sześć lat, to pani ile miała lat?
Wtedy jeszcze nie było. Yy, ja miałam osiem.
Osiem. Czyli tak naprawdę byliście dziećmi, tak?
Tak.
I pani, i, i, ten, i ten brat był dziećmi, ten, i to przeżyliście.
Tak, naprawdę byliśmy dziećmi.
I pani mu tak do końca nie wierzyła do momentu, kiedy sama miała pani dwadzieścia lat i zobaczyła pani ten latający spodek.
Nie, no myślałam, że coś mu się przywidziało wtedy, wie pan, może coś zmyślił. No to dziwne było, no bo <laughs> jak ktoś może kogoś zmusić, żeby doszedł do jakiegoś tam miejsca, no, no on tak to opowiadał.
Hmm. Może, może zmusić, może zmusić, może zmusić, proszę pani, proszę mi wierzyć.
Ale tylko po to, żeby zobaczył jakąś kulę, no nie wiem, nie mam pojęcia.
Eee, proszę pani, obawiam się, że on tam przeżył coś, czego nie pamięta. Zostało mu to wykasowane w pamięci. Wie pani o tym, że, się, że oni są w stanie wykasować z pamięci takie rzeczy? To się nazywa missing time?
Ach, coś, coś słyszałam.
No.
A być może, bo tak jak wyszedł rano, wrócił wieczorem, <laughs> nie wiem, nie mam pojęcia, coś, coś musiał przeżyć. Przynajmniej ja nie wierzyłam, teraz wierzę. No tak jeszcze z rok temu wspominaliśmy o tym, bo on mi właśnie mówi, że wy się wtedy śmiałyście, a on naprawdę, śmiałyśmy, a my naprawdę coś przeżyłyśmy tam od cioci, przeżył od cioci przecież dostał też <laughs> nawet lanie chyba, bo ciotka zapłakana, wiadomo, nie swoje dziecko, wzięła na wakacje, zmartwiona, a, a, a on sobie przyszedł wieczorem z jakąś panią.
Wcale się, wcale się nie dziwię. Wcale się nie dziwię, tak. Powiem pani już na koniec. Bardzo dziękuję za tę historię. My takie historie zbieramy. Tylko powiem pani jedną rzecz, którą może pani wierzyć czy nie wierzyć. Te dwa wydarzenia z pani bratem i z panią mogą mieć punkt wspólny. Rozumie pani? Dlatego, że wy obserwowaliście razem z, kiedy, kiedy pani widziała ten obiekt, tak? Z bardzo bliska, a to się bardzo rzadko zdarza i przeważnie nigdy nie jest przypadkiem.
Mhm. Tak, z bardzo bliska.
No, a pani brat opowiadał też historię i wszystko to się dzieje w waszej rodzinie. Wydarzyło się to wiele lat temu, ale te historie mogą być ze sobą powiązane. Tylko mogę pani tyle powiedzieć i, i bardzo dziękuję jeszcze raz za, za opowiedzenie tej historii.
O, dziękuję bardzo. Dziękuję i, i zapewniam, że moja historia jest prawdziwa. Jeszcze mam siostrę na świadka. Wie pan co, gdybym ja wtedy przeżyła tą historię sama, może do tej pory bym myślała, że nie wiem, coś mi się przewidziało, ale tak było. To było, to było tak blisko, że ja do, do tej pory jestem zszokowana, bo naprawdę to było może kilkanaście metrów nad nami. Ten obiekt, yy, znaczy moja siostra mówi, że yy, tak jeszcze rozmawiałyśmy ostatnio, powiedziała mi, że to tak wyglądało, jakby to nas obserwowało. Ale to nie miało żadnych okien, żadnych drzwi. Tylko te, te, te takie świat, światła właśnie dookoła. Dlatego było widać dokładnie kolor tego obiektu. I, i, i tak to właśnie było.
No. Pięknie dziękuję. Jeszcze raz panią, pani dziękuję i pozdrawiam serdecznie. Ja ten materiał opracuję i damy to na stronę.
A ja, aha, wspomnę, bo jeszcze takie coś do tej historii, że pięć lat temu pracowałam jako opiekunka i, i wie pan co, yy, opiekowałam się taką dziewczynką małą, Moniką, i ona kiedyś yy, powiedziała tam do koleżanki, a ja słyszałam tak z boku, stałam, że mój tata widział U F O. I, i później ja z tym, z tym tata, te, tatę zatrzy, zatrzymałam tak, ale to właśnie z tego powodu, że chciałam wiedzieć, kiedy widział to U F O, gdzie. Oczywiście nie przyznałam mu się, że też coś takiego widziałam, a on mi powiedział, że ale śmieje się pani? Ja chcę, to może pani przyjść do mnie do domu, ja pani pokażę. Podobno yy, i też to było dwadzieścia lat temu, tak mniej więcej, bo to było pięć lat temu, jak ta Monika mi to powiedziała, to jest dwadzieścia lat temu. Yy, on mówi, że to mogło to być i że udało mu się zdjęcie zrobić. Ale nie poszłam do tego pana, bo no, wstydziłam się, ten pan był taki starszy. No, nie wiem, czy kłamał, czy nie kłamał, być może ma te zdjęcia, nie mam pojęcia. Chciałam się kiedyś dowiedzieć, no wstydziłam się do niego pójść po prostu. Wiem, gdzie mieszka, ale wstydziłam się przyjść, bo, pójść, bo no co miałam mu powiedzieć, że... I chciałam zobaczyć, jak to wygląda na, na tych zdjęciach u niego. Być może ma te zdjęcia, nie wiem.